Elo, z tej strony Mateusz i pokażę wam grę Soocesta na świecie pierwszym. To jest fajna gra. Tutaj zbieramy sobie do EQ i ulepszamy się. Są gwiazdki do kupienia, różne rzeczy takie. Gdzie mamy coś takiego. Mamy wszystko podobne do Hero Zero. Podobne rzeczy. Na przykład coś takiego, wiemy ile to kosztuje, a my mamy dwie. Nie możemy tego kupić, bo nie mamy takich. No możemy kupić. To nie kupuję. Kondycję nam daje. To ja kupię to jabłuszko i tego banana. Tyle. Banana jest. No i banana bierzemy. Tutaj też jest sklep, gdzie możemy coś kupić. Przepraszam, że takie lagi. Takie na przykład rzeczy są tutaj. Nie dla mnie. Takie fajne buciki są. O, muszę je mieć. Te buty są jakie. Więc damy je. Takie to. Kupujemy i zakładamy. Tutaj mamy trening, w którym trenujemy. I ja sobie wybiorę ten.
Już mam 50 któryś tam. Tutaj mamy takie coś. Takie, takie, takie i takie. No. To ja wam wszystko już pokazałem, więc żegnam się z wami i jeżeli się wam spodobało, klikać łapki w górę i na